Pewnie się zastanawiacie, kto jest jednym z najbardziej merytorycznych posłów tej kadencji. Byście nie musieli myśleć, ja dla was znalazłem odpowiedź.
Jestem jednym z, nie chcę powiedzieć najbardziej merytorycznych, ale jedną z bardzo bardziej merytorycznych osób.
Jeśli cenisz sobie to, co robię, możesz mnie wesprzeć na Patronite. Weź tabletkę. Zbliżają się wybory czerwcowe do Europarlamentu i nagle wszyscy zaczynają być zabudową CPK. Czy faktycznie są zabudową CPK, czy tylko mówią to, na co wskazują sondaże społeczne, że społeczeństwo jest zabudową CPK? A po wyborach powiedzą znowu, że to jest megalomański projekt i to się nie da. Znamy już odpowiedź, skąd tak prąd podrożał. Jak napisał Roman Giertych, przyczyną wyższych rachunków za prąd jest to, że pisowcy okradali do cna spółki energetyczne.